Cześć! Dzisiaj do obejrzenia tego filmiku będzie Wam potrzebne hasło. Najlepsze kasztany są na placu Pigalle. Albo inaczej. Najlepsze monstery są na klatkach schodowych. Zobaczcie, jakie cuda rosną na zwykłych klatkach. Ludzie po prostu, kiedy tak duże rośliny się im rozrastają, wyrzucają te piękne rośliny z własnych mieszkań, no i umieszczają na klatkach schodowych, gdzie troszkę zapomniane rosną jak szalone. Zobaczcie, tu chyba jakaś juka. To zupełnie tak przypadkiem, bo film będzie o monsterach, o mega monsterach. Tu jeszcze kolejna roślina, ale ja pójdę jeszcze o piętro wyżej, gdzie jest kolejne cudo. Zobaczcie, jaka piękna. Ileż ona ma pięknych liści, już takich wybarwionych, poszatkowanych i jest naprawdę ogromna, jak z naturalnego środowiska. Zobaczcie, tutaj jeden z takich nowszych liści. Naprawdę ogromna. Tutaj malutkie. No i jest tego naprawdę mnóstwo po tych klatkach schodowych, więc oglądajcie dalej. Ja Was zaproszę na taki spacer po kolejnych miejscówkach, gdzie zobaczycie równie piękne i urocze monstery. Ta jest bardzo, bardzo ładna. Aż bym sobie chciał urwać kawałek szczepki, ale nie będę tego może robił. Tu jeszcze dostrzegłem, że jeszcze piętro wyżej jest jedna roślina, już nie monstera, ale również bardzo ładna. I zobaczcie, jaka wysoka. Ona tutaj lgnie do tego słoneczka. Całkiem fajna, prawda? No i tutaj, gdzie słoneczko na nią już pada, fajnie jest rozrośnięta. No ma się tutaj fajnie, jest cieplutko, jest słoneczko, także nic, tylko rosnąć.
No i zobaczcie, wchodzę teraz do kolejnej klatki. Tutaj poczujecie się jak w ogrodzie botanicznym, można powiedzieć, bo tutaj są naprawdę różne rośliny. Tutaj po lewej stronie, zobaczcie, jak w ogrodzie botanicznym. Naprawdę piękne okazy, przede wszystkim duże. No i mamy również monsterę. Co prawda tutaj ona jest troszkę już jakby zmasakrowana. Tu zresztą są dwie monstery, chociaż liście ma naprawdę przeogromne, takie prawdziwe. Zobaczcie, w porównaniu z moją dłonią liść jest naprawdę ogromny. Tutaj jak kawałek jemioły chyba ktoś wrzucił. Nie wiem po co. No ale monstera radzi sobie tutaj fajnie w tym ogrodzie botanicznym. Są tu również inne rośliny, paprocie, nawet jakaś choinka. Pewnie po świętach komuś została. No i można się poczuć jak w prawdziwym ogrodzie botanicznym. Chodźmy do kolejnej jego części. No i jestem po drugiej stronie i zobaczcie, również bardzo ciekawe rośliny. Tutaj wisi sobie anturium. Tutaj kolejne egzemplarze. No i jest monstera. Tutaj nie aż tak okazała, chociaż ma piękne, duże trzy liście. Widać, że ktoś chyba ją niedawno przyciął i tutaj sobie mieszka w towarzystwie tych pięknych roślin. Naprawdę fajna, zobaczcie, też taki ogromny liść. Piękna monstera. Ma tutaj dosyć słoneczne stanowisko, na pewno ma ciepło, dużo przestrzeni. No i to jej, jak widać, służy. Tutaj jeszcze szybciutko podejdę dalej, ponieważ zobaczcie, ile roślin. Naprawdę sporo. Grudniki, co prawda nie kwitną, ale jest też monstera. Co prawda już nie tak okazała, być może tą, którą widzieliście wcześniej, ktoś podzielił. No i tutaj również sobie rośnie właśnie w takim mini ogrodzie botanicznym na klatce schodowej.
No i jeszcze idę kawałek dalej i zobaczcie, tutaj kolejne rośliny. Juki. Jest i monstera, ale ma dużą doniczkę. A nie wygląda na dużą roślinę. Być może jeszcze się rozrośnie. Tutaj zobaczcie, jaki fajny pieniek ma ta juka. Już dosyć stary egzemplarz. Tutaj kolejna część. Tu chyba dracena. Tu następne rośliny, grudniki. Bardzo fajnie to wygląda. No a ta monstera, co prawda jest w dużej doniczce, ale wydaje mi się, że to jest chyba tylko osłonka, ponieważ tam w środku widzimy, że jest troszkę mniejsza donica, zapewne z dziurami, także ta osłonka służy tylko żeby woda tam się zbierała. No i ja zmierzam w poszukiwaniu kolejnej monstery. Musicie mi uwierzyć, że taki spacer w poszukiwaniu monster jest dosyć męczący. No ale warto. Zobaczcie, tutaj na schodach już kolejne rośliny są. A tutaj sobie rośnie monstera. Też w takiej dużej donicy. Liście ma chyba największe z tych wszystkich, ale trochę chyba nie czuje się tu zbyt dobrze, ponieważ te liście tak są trochę wiotkie. Zobaczcie, tutaj w towarzystwie innych roślin, tu nawet jakieś rozsady ktoś sobie stworzył. No i ta monsterka tutaj troszkę, troszkę biednieje. No ale być może teraz, jak jest już cieplej, powolutku się odrodzi. Dziękuję za spacer, trzymajcie się, cześć!